Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam na mój chyba pierwszy unboxing na moim kanale. Rozpakujemy sobie e, nagrywarkę AverMedia Live Gamer Portable. E, mówiłem o tym na live'ach, e, w odcinkach z G T A Online głównie e, oraz na Facebooku, że e, zakupuję sobie właśnie tą oto nagrywarkę. E, rozważałem jeszcze kupno Elgato, e, jednak e, postanowiłem, że kupię tą, bo chyba jest najbardziej popularna wśród youtuberów. E, no i zobaczymy, jak się będzie sprawować, tak? E, w... Zakupiłem ją zamiast e, Hauparza. E, Hauparza już mam kupca, e, który tą nagrywarkę ode mnie zakupi. E, dołożyłem trochę, trochę jeszcze pieniążków i sobie sprawiłem, e, właśnie to oto urządzenie. Em, no i cóż, zobaczymy, co tutaj się znajduje. Mm, najpierw może, e, pokażę, jak tutaj pudełko jest oznakowane. E, trochę przybliżę. Nie wiem, czy tutaj ostrość będzie łapać, bo ten unboxing jest taki moim, powiedzmy, e, pierwszym. Troszeczkę, e, tutaj kombinuję z ustawieniem tego mojego aparatu i tak dalej. E, więc, e, tutaj mamy, jak widzicie, e, informację, że mamy dodatkowo kod na trzymiesięczną, e, subskrypcję do XSplita, czyli do programu, e, streamerskiego. E, tu mamy pokazane, jak się właśnie to urządzenie, e, tutaj nazywa, tutaj jak wygląda. E, z drugiej strony, e, standardowo mamy specyfikację, co potrzebujemy, e, do uruchomienia, do zainstalowania tego urządzenia, e, no i w jakich jakościach możemy nagrywać i tak dalej, i tak dalej. E, po bokach to nic nie ma, to jest tylko też nazwa, tutaj, e, informacje jakieś tam europejskie, certyfikaty, duperele. E, na wierzchniej stronie, e, jest logo, oj chyba, nie, dobrze trzymam, logo AverMedii. E, no dobra, no to co, rozpakowujemy. Sobie wezmę taki nożyk do cięcia papieru, ale myślę, że on się tutaj sprawdzi. Dobra, mi się udało już przeciąć, yy, te zabezpieczenia. No i teraz cóż, rozsuwamy sobie pudełko. E, to sobie może odłożę na bok. Mm, no i od razu mamy tutaj samą AverMedię. Tak ona wygląda. E, z tyłu, no to wiadomo, nic konkretnego. E, tutaj mamy tak, złącza. E, tutaj mamy do audio. E, tu mamy dwa H D M I. Jedno jest chyba in, drugie out. Dokładnie. E, i tutaj wejście A V.
To jest chyba do PlayStation cztery, może, nie wiem, jeszcze się nie obeznałem w tym temacie. Em, tutaj mamy, e, podłączenie przez micro U S B do komputera, żeby móc nagrywać na dysk w komputerze. Mm, e, tutaj z drugiej strony, e, złącz H D M I, e, mamy, e, przełącznik, e, dzięki któremu, e, możemy albo nagrywać sobie właśnie na P C ta, albo na, e, kartę S S D. S S D? Nie, nie S S D, S D po prostu. <laughs> Na, na, na kartę po prostu pamięci, tak? Możemy sobie gdzieś to ją wsunąć i możemy sobie tam właśnie nagrywać. Tak patrzę, gdzie to można wsuwać. Możliwe, że to jest tutaj to wejście, no to jest zaplombowane. Mm, ale tutaj jest takie wejście. Spróbuję to jakoś... Okej, udało mi się już tutaj wszystko zdjąć. E, tutaj możecie zobaczyć, jest właśnie... O, może tak będzie bardziej. Nawet jest tutaj ikonka świadcząca o tym, że to jest właśnie wejście na kartę S D. E, tam minimum chyba cztery giga trzeba mieć, tak mi się wydaje. E, no i w sumie to jest wszystko. Tu jest jeszcze, e, oczywiście na samym środku taki przycisk. Nie wiem, czy słychać klikanie. Pewnie nie, bo to nie będzie zbierać mi do mikrofonu, który stoi troszeczkę obok mnie. Em, no i cóż, no tak się prezentuje samo urządzenie. Ja sobie je może odłożę tutaj, żeby było też widoczne może na aparacie. O, dobra, tutaj. E, zobaczymy, co mamy dalej. Tu sobie wieczko zdejmę. O, jest, y, jest właśnie tutaj klucz do X-Splita. Oczywiście nie będę go po-, go pokazywał wam. E, tam trzeba to otworzyć, ale to jest właśnie, tutaj się znajduje ten klucz. To też sobie odłożymy. Mm, tu mamy kolejne, kolejne wieczko. No wychodź, chyba to się to wyjmuje, tak mi się wydaje. O, tu widzę, że chyba kable są. Okej, to wyjąłem. Ale jeszcze tutaj mamy chyba instrukcję. Yy. Tu jest informacja, że tu jest user manual. I pod tym właśnie jest quick guide. Jest nawet po polsku. Tak to wygląda. No, zobaczymy, co tu jest w środku. No, standardowa instrukcja, tutaj nie będziemy się nad tym rozwodzić. To sobie już ogarnę, jak, y, to podłączyć. Em, dobra, to sobie odłożę na bok, żeby mi nie przeszkadzało. Yy, teraz tak, tu mamy właśnie takie pudełko, w którym pewnie mamy wszystkie kabelki i potrzebne rzeczy do podłączenia. Yy, to mamy kabel audio.
Żeby móc się podłączyć, żeby móc odbierać dźwięk, jeśli nie mamy wejścia H D M I w mio-, w monitorze. To jest kabel U S B. Nie wiem, czy będzie widać. Ok, widzicie. To jest k-, kabel U S B. E, dalej mamy kabel H D M I. Aha, to jest chyba przejściówka. Nie, to jest chyba kabel do podłączenia do PlayStation trzy. Tak mi się wydaje. E, ja tam zbytnio nie będę się w to wdrażał, dlatego że tej konsoli nie posiadam. Zatem to sobie chyba odłożymy. E, tu jest przejściówka do komponent. To też chyba jest do PlayStation trzy albo... Hmm, nie wiem w sumie. Musiałbym się obeznać w temacie. No i oczywiście mamy kabel H D M I. Zobaczcie, że on jest dosyć krótki. Ma tam zaledwie kilkanaście centymetrów. Eee, na szczęście ja mam dużo kabli <laughs> H D M I w razie czego, więc to nie problem dla mnie, ale to warto wiedzieć, że on jest właśnie krótki. Eee, no i jeszcze mamy, e, futerał do naszej AverMedii. Tu jest napisane AverMedia. Tu mamy z-, zameczek. Czym czy się zmieści? Coś tu jeszcze jest? A, to odświeżacze jakieś czy coś. O, proszę, ładnie wchodzi tutaj. Idealnie pasuje. No i możemy sobie ją przenosić gdziekolwiek chcemy. Taki dziwny materiał trochę. Ale dobra. Yy, także w sumie to było na tyle. Tutaj już nic więcej nie ma w tych pudełkach. Więc ja się postaram tutaj, e, wszystko podłączyć. Mam nadzieję, że będzie mi działać i wkrótce pojawią się jakieś materiały. E, oczywiście za pomocą tej konsoli mam nadzieję, że będę mógł nagrywać z Play-, z PlayStation cztery, e, no i z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a także postaram się, e, użyć, e, tej, te, tego urządzenia do nagrywania z peceta. Także to tyle i dzięki serdecznie za oglądanie pierwszego mojego tak naprawdę unboxingu. E, no i zapraszam do oceniania i komentowania. Mam nadzieję, że ten unbo-, unboxing Wam się przydał. W sumie jeszcze nie wiedziałem, czy będę go nagrywać, ale postanowiłem, że spróbuję, e, i zobaczymy, zobaczymy, jak Wam się to podobało. Także trzymajcie się. Hej!